dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wtorek, Piotr z tej strony się kłania, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Bez specjalnych fajerwerków, jeśli chodzi o kalendarz, a finałowy odczyt P K B z Niemiec plus niemiecki indeks I F O zrobią różnicę podczas sesji w Londynie. Jeśli chodzi o sesję w Nowym Jorku, to niewielka paczka danych ze Stanów Zjednoczonych, między innymi zaufanie konsumentów, między innymi rynek nieruchomości teoretycznie będą miały szansę pobudzić ten rynek. Zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała. Indeksy na początku tygodnia, bo od tego sobie zaczniemy, zwłaszcza Nasdaq z bardzo mocnym przytupem. Byki zaznaczają powrót w końcówce, w końcówce miesiąca. Generalnie rzecz biorąc, kilka istotnych poziomów z perspektywy, którą ja tutaj widzę, a przede wszystkim zbliżamy się do trzynaście siedemset trzydzieści, czyli ten górny swing tutaj, dolne, dolna podstawa konsolidacji, z którą mieliśmy tutaj do czynienia, i później góra, czyli tak zwany over-under w kierunku trzynaście osiemset pięćdziesiąt, trzynaście osiemset siedemdziesiąt pięć, sytuacji, którą widzimy również z lewej, z lewej strony. Do spodu tak naprawdę uratowany dolny swing, dokończony biznes w okolicach trzynastu tysięcy. Długi dolny cień był tak, tak, tym, tym początkiem dla sytuacji, z którą mamy do czynienia na rynku na chwilę obecną. Jeśli chodzi o intraday, podejście pod Nasdaq, już sobie sprawdzimy wykres trzydzieści minut. Musimy sobie go troszeczkę zwężyć. Wyjście z dużej konsolidacji, kwestia możliwego podwójnego dna. W związku z tym mówimy o ruchu około czterystusiedemdziesięciopięciopunktowym, może nawet pięćset punktów, w związku z czym czternaście tysięcy na Nasdaqu, czyli wybicie trzynaście osiemset tego over-under teoretycznie mogłoby mieć, mogłoby mieć miejsce. I te poziomy, ten potrójny szczyt tutaj mógłby być raz jeszcze przetestowany. W związku z czym z perspektywy podaży zwróciłbym uwagę na trzynaście osiemset dwadzieścia, trzynaście osiemset pięćdziesiąt, trzynaście osiemset siedemdziesiąt pięć. Ewentualnie chciałbym zobaczyć rynek, który reaguje w tym miejscu, buduje i wybija stop lossy I tego typu scenariusz z perspektywy ewentualnie sprzedających. Jeśli chodzi o potencjalne kupno, czyli sprzedaż ma trochę czasu. Jeśli chodzi o ewentualne kupno, to wydaje się, że sytuacja, z którą mieliśmy do czynienia w dniu wczorajszym, ok, i ten początkowe cofnięcie na samym początku sesji obronione na ten moment miało szansę rozwiać wątpliwości, w związku z czym teraz ta stara konsolidacja, pięćdziesiąt procent tej konsolidacji i tutaj okolice trzynastu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu jako potencjalne miejsce prozakupowe. Zobaczmy sobie w takim razie S and P pięćset. W ramach S and P pięćset rynek testuje podaż z dziennego i to znaczącą podaż z dziennego, biorąc pod uwagę kombinację wzrostu nowych maksów i zdecydowanego, zdecydowanego odrzucenia. Kwestię próby pomierzenia, w którym kierunku zmierzamy, kwestię dołożenia, dokończenie biznesu i mamy pełną wersję propodażowej, e, propodażowej strefy. E, dość szeroka z dziennego, cztery tysiące dwieście, cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści, przepraszam. A, także będzie się działo, czy ma szansę się dziać. Zobaczmy sobie w takim razie z niższego horyzontu czasowego. Weźmy sobie i ten jeden do jednego wyrzućmy już. trzydzieści minut. I jeśli chodzi, jeśli chodzi o kwestie propodażowe, cztery dwieście dwadzieścia sześć, cztery dwieście trzydzieści pięć na wykresie intraday. Jeśli chodzi o ewentualny popyt, pięćdziesiąt procent z tej konsolidacji czterysta sześćdziesiąt pięć, czterysta sześćdziesiąt w ramach popytu. Chwila obecna połowa tej zmienności, tak zwana ziemia niczyja. Zobaczmy sobie w Europie DAXa. I tutaj również kwestie nowych maksów, kwestie możliwego megafonu.
będą mogły być rozpatrywane. To, co chcielibyśmy zobaczyć na górze z perspektywy może nawet wykresu intraday, a to właśnie coś na wzór jakiejś tam głowy z ramionami, retest i sporo będzie zależało za, od zachowania kursu w okolicach piętnaście dwieście, piętnaście sto osiemdziesiąt na DAXie. Generalnie biorąc pod uwagę, że mamy nowe maksy w przewadze, w przewadze kupujący a, i kilka poziomów prozakupowych ewentualnie, a to wybite górne swingi, wybite dokończone, dokończone biznesy. A możemy zacząć od piętnaście i pół tysiąca jako pierwsze miejsce propopytowe i drugie miejsce propopytowe okolice piętnaście czterysta dwanaście. Ja jeszcze tylko pokażę, żeby wszyscy widzieli, o co chodzi. Wybity górny swing, wybity górny swing. Nie kupujemy na topie, kupujemy pięterko ewentualnie niżej. Sporo do, sporo do przerobienia, jeśli chodzi o podaż. Być może nawet to by trzeba było zrobić w ten sposób. Obydwa propopytowe miejsca wybić. Popyt, tak jak mówię, w przewadze, jeszcze raz piętnaście pięćset, piętnaście czterysta dwanaście, piętnaście czterysta dziesięć. Jeśli chodzi o dzienny wykres, zejdźmy sobie na wykres intraday. Z perspektywy wykresu intraday poruszamy się we wzrostowym kanale. Na ten moment wszystko, co od dołu mogło być zbierane, to zbierane, zbierane było. Uwaga na możliwą ewentualnie akcję z próbą wybicia podwójnego szczytu, e, niezwiązanego do końca z rynkiem kasowym. Gdyby tutaj rynek e, pośliznął się w cudzysłowie, gdyby tutaj rynek e, miał problem, to potrójny szczyt do wyrysowania z perspektywy wykresu intraday. Oczywiście to byłaby kwestia na ten moment tylko i wyłącznie powrotu do wnętrza tego wyrysowanego kanału, czyli e, okolice jakichś pięćdziesięciu punktów. Zejście i złamanie minimów piętnaście pięćset czterdzieści cztery mogłoby wiązać się z ewentualnie z retestem i próbą spadku w kierunku piętnaście czterysta dwanaście. Tyle jeśli chodzi o e, indeksy. Jeszcze ciekawy układ na funcie z dolarem. A z perspektywy wykresu intraday e, mieliśmy próbę w cudzysłowie zrzucenia funta. Sporo e, z tej akcji dotyczyło tak naprawdę eurofunta. Byki pozbierały się w końcówce sesji. Byki bardzo aktywne podczas sesji azjatyckiej.
I setup, jeśli chodzi o poranek, to jest kwestia ostatniego miejsca słabości, czyli popyt w rejonie czterdzieści jeden sześćdziesiąt z bardzo bliskim stop lossem pod czterdzieści jeden czterdzieści i ewentualnie górny swing w okolicach czterdzieści dwa dwadzieścia do ataku, a pamiętajmy, że mamy niedokończone sprawy tam w okolicach czterdzieści dwa czterdzieści, czterdzieści dwa siedemdziesiąt, co również mogłoby być układem pod ewentualnie wtedy shorty, gdyby rynek tam się pośliznął. Na ten moment ruch boczny, będziemy próbowali, będę próbował atakować połowę tego ruchu ze względu na wydarzenia z dnia wczorajszego. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.